Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś kontynuujemy naszą serię openingu kart Pokemon. Otwieranym przez nas dziś produktem będzie Elite Trainer Box z setu Brilliant Stars. W każdym ETB z tego setu znajdziemy 8 booster packów, 65 sleeve'ów z grafiką Arceusa, 45 kart energii, przewodnik do setu Brilliant Stars, 6 kości, znaczniki i markery do gry, 4 przedziałki do organizacji kart i standardowo jeden kod do gry TCG Live. Standardowo, jeśli ten content Wam się podoba, nie zapomnijcie o łapce i subie. Zaczniemy oczywiście standardowo od rozpieczętowania tego boksa i zaprezentowania jego zawartości, a ja, drodzy widzowie, powiem Wam na start, że ten box ma dość dla mnie istotne znaczenie, ponieważ w ostatnie święta Bożego Narodzenia dostałem go w prezencie od świętego Mikołaja. Tak jest, więc ja go sobie nawet oznaczyłem, tutaj lekko zadrapałem sobie tą folijkę, żeby wiedzieć, że to jest ten box, ponieważ za mną stoją, jak widzicie na załączonym obrazku, jeszcze dwa takie boksy. I zobaczymy, czy no, święty Mikołaj miał farta przy wybieraniu tego boksa. Mam nadzieję, że tak, więc zobaczymy, czy dzisiaj będę się darł na odcinku, <laughs> bo jak wszyscy wiedzą, w tym secie jest ten magiczny Charizard, który ma grafikę walki z Venusaurem. Jest to najdroższa karta z całego setu. No i zobaczymy, czy uda nam się ją dzisiaj wydropić. Ja zacznę od tego, że wyjmę ten przewodnik. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Naprawdę fantastycznie to wygląda. Nie będziemy teraz przeglądać kart, ja pokażę wam może tylko tego Charizarda, gdzie on jest. To jest właśnie ta karta, moi drodzy. A my tymczasem przechodzimy do otwarcia tego boksa. Wysuniemy sobie tutaj tą obudowę. Jak to ładnie wygląda. Tu w środku jest Charizard i nie tylko Arceus, moi drodzy. Jak to ładnie się prezentuje. Ja generalnie kiedyś zamierzam porozcinać te folijki. Nie folijki, tylko te opakowania, nie wiem jak to nazwać. I zrobię z tego taki bardzo duży plakat. A tymczasem otwieramy zawartość. No i tutaj mamy box z naszym pięknym Arceusem. O, widzę, że teraz kamera złapała fokus. Nie wiem, czym to jest spowodowane, bo mam stałą rozdziałkę ustaloną, ale, że tak powiem, czasami te maszyny się buntują. I moi drodzy, tutaj mamy rzecz nietypową, bo tutaj mamy opis zasad gry. To jest troszeczkę oddzielnie tak pokazane. Spoko, warto coś takiego mieć w swojej kolekcji, zwłaszcza jeśli zamierzacie uczyć się grać w tą grę. I my wyciągamy tą obudowę, takie kółeczka tutaj, no spoko, tak to się prezentuje. I zobaczmy, czy boostery się zgadzają. Więc wyciągamy, tak jak w przypadku setu Silver Tempest, nie jest to set Holiday, czyli w środku mamy 8 boosterków.
5, 6, 7, 8. No i wszystko się zgadza. I zobaczmy dodatkową zawartość. Mamy, moi drodzy, sleeve'y z Arceusem. One tak się prezentują. Są złote w środku, czyli tak jak w secie Crown Zenith. Dodatkowo oczywiście mamy kartę energii, ale to już nie będę Wam tego pokazywał. Mamy też markery, ale pokażę Wam przedziałki, jak się prezentują. Tak się prezentują przedziałki. Śliczne, błyszczące z Arceusem, złoto-białe. I do tego mamy jeszcze tu markery. Widzę, to już wszystko wiadomo, to w każdym secie jest. Pokażę Wam jeszcze kostki. Kostki prezentują się tak. Ta jedna jest przezroczysta w ogóle. I są takie brązowe. Mini kostki może komuś się przydadzą. Przejdźmy zatem do najciekawszej części, czyli rozrywania paczek. Ja pozwoliłem sobie, moi drodzy, poukładać, więc na początku będziemy otwierać te boksy, później przejdziemy do Shaymina, następnie do Arceusa i na końcu został nam jeden boosterek z Charizardem na okładce, więc jedziemy z pierwszym. No i zobaczymy, moi drodzy. Tak jak Wam mówiłem na wcześniejszych odcinkach, ja się dość mocno zastanawiałem, czy w ogóle ten set Brilliant Stars otwierać, ale mówię, dobra, mamy tyle tego, to jak chyba otworzę po jednej paczce, to nic się chyba nie stanie, znaczy nie paczce, po jednym boksie. No mamy Turtwiga i moi drodzy, dzisiaj zaczniemy od kodu dla Was. To jest kodzik dla Was, wyrzucamy i przekładamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Niech będzie ognista energia. Zacznijmy może od tego Charizarda, wywołajmy go. Nie, roślinna energia. Mamy tutaj jakąś panią profesor, mamy jakieś listy. Ja nie będę czytał tych nazw, bo nie chcę łamać sobie języka i ciąć materiału. Egzekutor, roślinny Pokemon. Mamy Turtwiga, czyli startera roślinnego. Mamy Sneasla, mamy Klinka, mamy Spiritomba, Axew, bardzo ładna grafika. Całkiem spoko to się prezentuje. Mamy Glorię w rewersie. Mieliśmy taką kartę zwykłą przy openingu starterów dziewiątej generacji z Paldea Boxów. I kartą rzadką jest Infernape Holo. Zresetowałem ustawienia kamery, bo coś nie mogłem złapać ostrości, moi drodzy. A tymczasem jedziemy z kolejną, drugą już paczuchą. Mamy pierwsze holo. Ale jak już wiemy po openingu z ETB z setu Silver Tempest, nieważne jak się zaczyna, ale też ważne jak się kończy, więc tak, to jest kodzik dla mnie, bo pierwszy poszedł dla was. Raz, dwa, trzy, cztery. Przekładamy karciochy i pyk. Psychiczna energia, Psychic. Mamy Grotla, mamy ewolucję Piplupa, Monferno, mamy Bidoofa, jego już trafiliśmy, Electabaza, Hawlucha, Bizela, mamy Gibla, mamy Bizela w rewersie i moi drodzy, czy coś tam jest z tyłu? Zobaczmy.
To jest Drampa V. Całkiem przyjemnie prezentuje się ta karta. Jeszcze jej nie mam w swojej kolekcji, więc całkiem zacnie. No to jedziemy z trzecim boosterkiem. Pierwsza fałka poleciała. Git, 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 wiadomo. Zawsze lepsza jedna fałka niż żadna. A ja już tutaj widzę Nosepassa na rozpoczęcie. Kodzik dla Was, drodzy widzowie, z setu Brilliant Stars. No jak powiedziałem, te paczki są już dość drogie, ponieważ ja zwykłe ETB-ki, kiedy jeszcze była dość duża dostępność, elektryczna energia, nie, dark, mroczna, dark, to kupowałem te ETB-ki tak po 150, 160 zł. No a teraz taki ETB kosztuje około 240. Dostępność, jeśli chodzi o dodruk, jest dość mała. Dendede. No zobaczmy. Uuu, moi drodzy, Dusknoir w wersji Full Art. Ale śliczna karta. I to jest ta jedna z tych ukrytych, bo widzę po numeracji, że to jest TG06. Całkiem przyjemnie. No takie dropy to my lubimy. I rzadką kartą na Firant jest Profesor Research w wersji holo. Karty zafoliowane, więc lecimy z czwartym boosterem. Już teraz z grafiką Shaymina. No całkiem niezły początek. Mam nadzieję, że utrzymamy tą formę do samego końca. Nie byłoby tak źle. Mamy jednego full arta, mamy jedną chyba kartę V. Tak patrzę sobie tutaj na bok. Całkiem przyjemnie to się prezentuje. I teraz uwaga, kodzik dla mnie, bo widzę dwa są tu dla was, jeden był tutaj, więc wszystko się zgadza. Raz, dwa, trzy, cztery. Przekładamy, niech będzie karta wodnej energii. Nie, elektryczna teraz. Odkładamy na boczek. Mamy Kraba, Ultra Bola, Tropiusa, Goleta, Castforma, Chimchara. <laughs> Fajna grafika, z owocami małpiszą siedzi. Baltoy. Baltoy w wersji Silver Tempest jest taki plastusiowy, tutaj już grafika jest normalna. Mamy ślicznego Axiu. No, Sepasa w reversie i moi drodzy, tam znowu coś jest. Wy widzicie to z góry? <laughs> Ja muszę być ostrożniejszy, jak to otwieram. Dobra, uwaga, gotowi? Rzadką kartą jest Zarude V. Całkiem przyjemna karta. Ładnie się prezentuje. Ja wiem, że on był dostępny w wersji Sword and Shield, jeśli chodzi o gry na Nintendo, ale tylko w trakcie jakiegoś czasowego eventu. Połowa openingu za nami, Zarude zafoliowana, a my lecimy z kolejną paką od Shaymina i potem zostaną nam już tylko trzy paczuchy z grafikami Arceusa i jedna paka z Charizardem, tak, czyli łącznie dwie z Arceusem. Więc my sobie wyrzucamy pakę, Trapinch na start i teraz, drodzy widzowie, kodzik dla was, pyk. Mamy kodzik, wyrzucamy raz, dwa, trzy, cztery. Ale przybicia białego mamy na tych kartach. Aj, niedobrze. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś mega rzadka karta. Walcząca energia, z tego wszystkiego zapomniałem tutaj zgadnąć. Beartic. Mamy Fraxura, czyli ewolucję Axew, Tropiusa, Trapincha, Castforma, Troch, chyba tak się to czyta, Shroomish, Piplup i mamy znowu tą kartę w rewersie naszego walczącego kolegi i kartą rzadką jest Heatran Non-Holo. Ostatnia paka z Shayminem nie rozpieściła, więc teraz przechodzimy do Arceusa i zobaczymy, czy legendarny Pokemon, w sumie to jest Bóg wszystkich Pokemonów, nam coś tutaj dropnie. Już widzę Karablasta na start. Wyrzucamy pakę i teraz jest kodzik dla mnie, drodzy widzowie, i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Elektryczna energia. Jest, mamy to. Woo! <laughs> Małe rzeczy, a cieszą. Mamy ten list, egzekutora, mamy Choice Belta, ok, Karablasta, którego widzieliśmy wcześniej, Bizela, Hawlucha. Mamy Trocha, Troch to się chyba czyta, tak. Magmara, który mówi, że świąt nie będzie i pali wszystkie choinki w lesie. Mamy Reversa Ultra Balla i kartą rzadką jest Ice Cube Non-Holo. Dwie paczuchy do końca. No, widzę, że tu jest chyba dość odwrotnie niż w przypadku Silver Tempest, którego otwieraliśmy ostatnio, bo tutaj mieliśmy dość mocny początek, ale widzę, że schodzimy trochę z tonu, no ale nie traćmy nadziei, jeszcze trochę nam paczuszek zostało. I moi drodzy, kodzik dla was. Pyk, o, odkryję, bo zakryłem paluchem. Czmychaj mi stąd. I raz, dwa, trzy, cztery karty przekładamy. I niech będzie mroczna energia. Trawiasta. Odkładamy. Mamy rękawiczki Hunting Gloves, Weavile'a, Fraxura, Castforma. Ten Castform, oj, ten też często dość leci. Shroomisha. Czekajcie, ułożę sobie karty, bo już mi się przewalają tutaj. Piplupa. Turtwiga, jeszcze Chimchara tylko brakuje. Mamy Cherubiego w rewersie i kartą rzadką na końcu jest, widzimy, że zwykła Luxray Non-Holo. Ładna grafika tak stoi na tym klifie z piorunami. No i moi drodzy, czy paczka z Charizardem okaże się być tą paczką, <laughs> przez którą opadnie nam szczęka? No zobaczymy. Już widzimy Starly na start. I zgodnie z umową ostatni kodzik dla mnie, czwarty. Cztery już dostaliście, zgadza się wszystko. Raz, dwa, trzy, cztery. Przekładamy i niech będzie na koniec ognista energia. No liczymy na tego, tak jest! Liczymy na tego Charizarda. Bardzo bym chciał. Ewolucja Gibla. Mamy panią profesor, Tropiusa, Starly, którego widzieliśmy wcześniej, Shroomish, Piplup, Turtwig, Minccino. Tak jest, dostaliśmy go w końcu. Alcremie w reversie, o ile tak to się czyta. Pamiętam, że tam jest strasznie dużo ewolucji tego Pokemona w wersji Sword and Shield na Nintendo Switch. No i ostatnią kartą rzadką jest Wormadam Non-Holo. No to standardowo przejdziemy sobie do podsumowania i chyba wykrakałem, ponieważ rozpoczęcie tego boksa było dużo lepsze niż jego zakończenie, ale oto tak wyglądają właśnie, moi drodzy, rewersy. Trafiliśmy do tego jeszcze dodatkowo dwie karty holo i to będzie za chwilę Profesor i Infernape. No i przechodzimy do dwóch fałek, czyli Drampa V, Zarude V i nasz najrzadszy dzisiaj dropik to jest Dusknoir zwykły, w full arcie, bez żadnych V i V-starów. To by było tyle na dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że opening Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę i suba. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć opening jednego z tych booster boxów z Brilliant Stars bądź Silver Tempest. Czemu by ich nie otworzyć? A tymczasem życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Yo!